Cześć, witaj w następnym odcinku Wood Week, gdzie podsumowujemy sobie ostatnie wydarzenia na rynku wnętrzarskim, meblarskim, na rynku drewna. I w tym odcinku trafiamy do sypialni, żeby z sypialni trafić do prokuratury, a z prokuratury, stety, niestety, lecz naturalnie do więzienia. Zapraszam. Razem z pieskiem, który właśnie sobie tupta. Na początek parę liczb, które pokażą nam obecną sytuację w kraju. Czerwiec okazał się przełomowy, a wyniki sprzedaży mogą wielu zaskoczyć. Jak podaje GUS, mamy więcej pieniędzy i jemy na mieście, w związku z czym bardziej przykładamy uwagę do naszego życia nocnego w sypialni. Żart. GUS poinformował nas, że w pierwszym półroczu zdecydowanie produkujemy więcej mebli sypialnianych, mianowicie jest to 11,1%, a o prawie 9, bo 8,6% produkujemy mniej mebli kuchennych. Drodzy meblarze, nie martwcie się jednak. Proponuję wysłać jakąś ofertę kuchni premium daleko, daleko do Japonii, bo tam wzrosło zapotrzebowanie na kuchnię o 10% w skali roku. To samo dotyczy mebli sypialnianych, bo wzrosło tam zapotrzebowanie aż o 22% w skali roku. Ale skupmy się na tych meblach kuchennych. U nas produkcja spadła, tam zapotrzebowanie rośnie. Może to zrównoważy jakoś potrzeby. Oczywiście mówię to pół żartem, pół serio, bo jest to dość daleko. Nie wiadomo, czy ktokolwiek z wysp japońskich skusiłby się na takie zamówienie, ale zawsze można spróbować. Deweloperka, deweloperka, temat, który dotyka nas wszystkich. Wszystkich prywatnie i wszystkich biznesowo, bo jak wiadomo, jeżeli nie budują się nowe mieszkania, nowe domy, no każdą gałąź to jednak w bardziej pośredni lub bezpośredni sposób dotyka. Świetnie natomiast ma się budownictwo na dużą skalę. W Krakowie otwiera się centrum handlowe Atut oraz Design Outlet, gdzie, jak już wiadomo, do dyspozycji będą 23 tysiące metrów kwadratowych. Już ogłoszonym, jednym z większych wynajmujących będzie Black Red White. W Koszalinie będziemy mogli podziwiać nową inwestycję, na którą wspólnie zrzuca się Agata Meble, Leroy Merlin, SGI czy spółka Actenum. Centrum nazywać się będzie Power Center, co mi się bardziej kojarzy z jakimś crossfitowym centrum ćwiczeń albo parkiem trampolin, ale nieważne, ważniejsze jest to, że tutaj powierzchnia będzie wynosić 38 tysięcy metrów kwadratowych, no jest się czym pochwalić, ale Mój osobisty wybór pada na wygranego, czyli Jysk, duńska sieciówka. W samym lipcu otworzyła 4 nowe sklepy w Staszowie, Gostyniu, Międzyrzecu Podlaskim oraz w Gdyni. Brawo, brawo. Porozmawiajmy teraz o relacjach szwedzko-rosyjskich. Jak pewnie większość z Was wie, IKEA wycofała się ze swoich fabryk zlokalizowanych w Rosji, jednak Rosja nie daje za wygraną i jak donoszą media, między innymi The Moscow Times, Rosja zaczęła produkować meble w więzieniach. Co prawda to nic nowego, że w zakładach karnych pracuje się, produkuje, jednak tutaj już z góry szef więzienia o dźwięcznym nazwisku Aleksander Kalasznikow zarzeka się, że nie będzie to gułag, a warunki będą zupełnie nowe i przyzwoite. Co więcej, Iwan Szarkow, szef programu adaptacji więźniów do pracy w obwodzie swierdłowskim, mówi, że jeśli porównacie meble do siebie, Rosjanie produkują je lepszej jakości meble i w niższej cenie. Co do tego drugiego, myślę, że możemy być pewni, bo jak donoszą obrońcy praw człowieka, słyszą głosy więźniów, którzy po prostu mówią, że za pracę się nie płaci albo płaci się bardzo, bardzo mało. Rosja na razie skupia się na zleceniach publicznych i produkuje meble na zlecenia wewnątrz kraju. I na koniec mam małą dramę z naszego własnego podwórka. Uwaga! Wrocławska Prokuratura Regionalna kupuje meble za 850 tysięcy złotych. Meble nie byle jakie, włoskie meble premium. Co interesujące, projektantka wnętrz wyceniła swoją pracę na 44 772 zł brutto. Ciekawa kwota, prawda? A może ciekawy jest też fakt, że projektantka jest żoną pracownika tej prokuratury. No, dramat jest naprawdę gruby. Afera chyba dopiero się rozkręca. No, możemy się przyglądać temu, ale po co ja w ogóle o tym mówię? Jasne, jest to związane z meblami, ale pociągnijmy to dalej. Może po prostu producenci mebli biurowych powinni przemyśleć swoje ceny i tak na przykład za biurko kasować sobie 20 tysięcy złotych? Wydaje się to być rozsądna cena, co? Na tym kończymy podsumowanie tych gorących ostatnich wydarzeń. Ja już zapraszam Cię na nadchodzący film, który pokażę Wam już niedługo. Pojawi się, myślę, jutro, może pojutrze. Będę w nim zachęcał do kochania motoryzacji takiej, która właśnie przemija, oraz do kochania ekologii, bo te dwie sprawy, te dwie rzeczy cudowne można ze sobą pogodzić. Tymczasem proszę Cię o zostawienie łapki w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem, jeżeli Ci się podobało, oraz do komentarza, w którym napiszesz mi, jaki był ostatni mebel, jaki kupiłeś, kupiłaś. Cześć, do zobaczenia. Hej.